Kiedy serce człowieka staje się ciężkie od bólu, a dusza nie potrafi odnaleźć spokoju, Bóg wstępuje w ciszy. Wtedy, w tej głębokiej chwili samotności, rodzi się modlitwa, która nie jest tylko słowem, jest westchnieniem serca. Taką modlitwą żyła święta Faustyna Kowalska, apostołka Bożego Miłosierdzia. W każdej łzie, w każdym cierpieniu widziała szansę na spotkanie z Jezusem, który przebacza, który rozumie, który czeka. Dziś jej słowa stają się naszym szeptem. Kiedy serce człowieka staje się ciężkie od bólu, a dusza nie potrafi odnaleźć spokoju, Bóg wstępuje w ciszy. Wtedy, w tej głębokiej chwili samotności, rodzi się modlitwa, która nie jest tylko słowem, jest westchnieniem serca. Taką modlitwą żyła święta Faustyna Kowalska, apostołka Bożego Miłosierdzia. W każdej łzie, w każdym cierpieniu widziała szansę na spotkanie z Jezusem, który przebacza, który rozumie, który czeka. Dziś jej słowa stają się naszym szeptem. Niech ten szept stanie się moim oddechem. Niech Twoje miłosierdzie dotknie miejsc, które ukrywam nawet przed sobą, wspomnień, które bolą, win, których się wstydzę, ran, których nie umiem nazwać. Ci. Panie, niech Twój blask przeniknie ciemność mojego serca. Niech Twoja łaska stanie się mostem między moim grzechem a Twoją miłość. Ją. Święta Faustyno, która znałaś ból osamotnienia i ciężar niezrozumienia, módl się za nami. Naucz mnie wierzyć, że miłosierdzie nie jest tylko słowem, że jest siłą, która podnosi świętego. IAT. Naucz mnie przebaczać, nawet gdy serce krzyczy z bólu. Przebaczać tym, którzy mnie zranili i samemu sobie za wszystko, czego nie potrafiłem zrobić. Lepiej. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie tak, jak jestem. Bez maski, bez zasług, z pustymi rękami. Ty znasz moje wnętrze. Widzisz miejsca, w których gasnę. Dotknij ich swoim miłosierdziem. Przywróć mi wiarę w dobro. Wlej w moje serce pokój, który nie zależy od ludzi ani okoliczności. Panie Jezu, przychodzę do Ciebie tak, jak jestem. Bez maski, bez zasług, z pustymi rękami.
Ty znasz moje wnętrze. Widzisz miejsca, w których gasnę. Dotknij ich swoim miłosierdziem. Przywróć mi wiarę w dobro. Wlej w moje serce pokój, który nie zależy od ludzi ani okoliczności. Kiedy nie potrafię kochać, Ty kochaj we mnie. Kiedy nie potrafię przebaczyć, Ty przebacz przeze mnie. Kiedy nie potrafię wierzyć, Ty wierz za mnie. Święta Faustyno, prowadź mnie ścieżkami pokory i prostoty. Pomóż mi odnaleźć sens w tym, co trudne. W chwilach rozpaczy przypominaj mi, że Jezus jest blisko zawsze. Niech w mojej duszy rozbrzmiewa echo Twoich słów. Miłosierdzie Boże, nadziejo dla dusz zrozpaczonych. Ufam Tobie. Panie Jezu, naucz mnie łagodności wobec świata, który często rani i nie rozumie. Naucz mnie milczenia, które nie jest obojętnością, ale pokojem. Naucz mnie cierpliwości, która rodzi się z wiary. I przede wszystkim naucz mnie miłosierdzia, które nie kończy się na modlitwie, lecz staje się życiem. Dziękuję Ci, Panie, że Twoje serce nigdy się nie męczy. Że wciąż przebaczasz, nawet gdy ja nie potrafię przebaczyć sobie. Dziękuję Ci, że Twój krzyż jest znakiem zwycięstwa, nie porażki. Że Twoje rany są moim uzdrowieniem, a Twoje spojrzenie moim światłem. Święta Faustyno, oddaję Ci moje wątpliwości, mój lęk, mój brak odwagi. Prowadź mnie do Jezusa, tak jak prowadziłaś tylu, którzy szukali miłości. Naucz mnie modlić się nie tylko ustami, ale całym sercem. Niech Twoje słowa staną się moimi. Jezu, przemieniaj mnie w miłosierdzie. Jezu, ucz mnie kochać, gdy trudno kochać. Jezu, błogosław tym, którzy mnie skrzywdzili. Panie, daj mi serce ciche, ale silne. Serce, które nie szuka zemsty, lecz pokoju. Serce, które potrafi powiedzieć, nie rozumiem, ale wierzę. Nie widzę, ale ufam.
Niech to miłosierdzie, które bije z Twojego serca, ogarnie całą ziemię. Niech stanie się światłem dla tych, którzy błądzą, pocieszeniem dla cierpiących, pokojem dla walczących. Niech każdy człowiek odnajdzie w Tobie źródło nowego życia. Boże, który jesteś miłością, przyjdź do mnie dziś. Przemień moje serce w lustro Twojej dobroci. Naucz mnie żyć tak, by każdy, kto mnie spotka, poczuł, że był blisko Ciebie. Święta Faustyno, niech Twoje życie przypomina mi, że nawet najmniejszy gest miłości ma znaczenie. Że nawet w cierpieniu można odnaleźć Boga. I że przebaczenie nie jest słabością, jest wolnością. Dziękuję Ci, Panie, za każdą chwilę, w której doświadczyłem Twojej obecności. Za każdy moment, w którym Twoje miłosierdzie podniosło mnie z upadku. Niech moje życie stanie się modlitwą cichą, wierną, pełną wdzięczności. Niech ta modlitwa będzie mostem między moją słabością a Twoją mocą. Niech stanie się nowym początkiem, dniem, w którym uczę się kochać tak, jak Ty. Jezu, ufam Tobie. Jezu, przebaczam, tak jak Ty przebaczyłeś. Jezu, miłuję, choć czasem boli. Jezu, prowadź mnie. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, zostaw znak wiary, polub, udostępnij i zasubskrybuj kanał. Niech każdego dnia światło codziennej modlitwy prowadzi Cię do pokoju. Wróć jutro na kolejną modlitwę, razem odnajdziemy spokój w obecności Boga.